Witam Was serdecznie, moi drodzy, z nadchodzącym końcem roku i rozpoczęciem się nowego roku. Właśnie koniec roku tak nas zachęca do zadumy, do przemyślenia tego, co było. Ten rok był dla nas wszystkich bardzo trudny, bo właściwie do końca kwietnia byliśmy w różnych ograniczeniach związanych z pandemią, także wiele rzeczy jakby nie istniało, były tylko ograniczenia liczbowe w ilości na mszach świętych, w kościele i tak dalej. Także żeśmy mieli bardzo trudny czas, zwłaszcza potem święta wielkanocne i tak dalej. Ale mimo wszystko później, jak już trochę te obostrzenia zostały zdjęte, próbowaliśmy podjąć różne inicjatywy. Właściwie już w maju był koncert Polskie Małmazyje, gdzie były śpiewane tradycyjne pieśni tutaj z okolic Warszawy i w ogóle pieśni ludowe. Zdołaliśmy też przeprowadzić różne zajęcia dla dzieci, warsztaty też dla dzieci i rodziców, które pozwoliły rozwijać właśnie talenty i umiejętności dzieci, a jednocześnie pomagać rodzicom, dzieciom w relacjach, nawiązywania relacji, dzielenia się i radzenia sobie w przekazywaniu różnych komunikatów i tak dalej. To takie nasze działanie, które jakby mamy na celu prowadzić właśnie jako Misja Gabriela w tym naszym miejscu, w tej naszej parafii, w tej naszej przestrzeni. We wrześniu przeprowadziliśmy rodzinne grillowanie, gdzie wielu z nas miał okazję wspólnie właśnie pogrillować, wspólnie pobiesiadować i posiedzieć, spędzić radośnie czas na grach, zabawach i przy słuchaniu występów, oglądaniu występów, słuchaniu muzyki. To był bardzo fajny czas, zwłaszcza że pozwoliło nam to spędzić po właśnie długim zamknięciu wspólnie na otwartej przestrzeni, na świeżym powietrzu, w gronie właśnie naszych rodzin, dzieci. Rodzice z dziećmi mogli być, uczestniczyć, mogliśmy właśnie podzielić się różnymi też sposobami grillowania, co fajnie zintegrowało nas wszystkich i mogliśmy właśnie, ten czas był taki bardzo owocny. W listopadzie tradycyjnie udało nam się przeprowadzić koncert pieśni patriotycznych właśnie na Dzień Niepodległości, z czego się bardzo cieszymy, bo w zeszłym roku nam się nie udało, musieliśmy to robić tylko na zasadzie nagrania online. Też to było ciekawe wydarzenie, bardzo dużo osób włączyło się w śpiewanie, a też i uczestników koncertu.
Podczas tego roku, moi drodzy, jeśli chodzi o budowę naszej świątyni, udało nam się dokończyć, wstawiając okna i drzwi wewnątrz kościoła, uzupełnienie tego wszystkiego, także już są wszystkie okna i drzwi wstawione, a przede wszystkim największy jakby wydatek, największa praca, jaka w tym roku została dokonana, to dach naszej świątyni został pokryty blachą w pełni, w całości, także już nam nie przecieka, już nam nie kapie. I to też jednocześnie bardzo duży wydatek w granicach 800 tysięcy złotych. Także jeszcze też liczymy na Waszą pomoc, wsparcie w tej materii. Chciałbym właśnie już tu też z góry podziękować za Wasze przekazanie 1% na naszą parafię w tym roku. Było to nawet rekordowa suma jak do tej pory, za co serdeczny Bóg zapłać. Też chciałbym podziękować za wszelkie darowizny na cele kultu religijnego, które też są potężnym zastrzykiem dla naszej budowy. Chciałbym podziękować za wszelkiego rodzaju wsparcie materialne, ale przede wszystkim też za wsparcie duchowe, za modlitwę, za to, że darzycie nas sympatią, pewnego rodzaju zaufaniem i że my możemy w ten sposób razem z wami dzielić się wszystkim, co mamy, za co wam serdecznie Bóg zapłać. Jeszcze też ten rok był też rokiem jubileuszu 300-lecia istnienia pasjonistów, który też tak trochę z trudnościami przechodził, bo to znowu też było ograniczenia i tak dalej. Ale w Zgromadzeniu Męki Jezusa Chrystusa to jest bardzo wielkie wydarzenie, bo właśnie 300 lat istnienia, jak święty Paweł od krzyża założył po raz pierwszy habit pasjonistowski. Także serdecznie Bóg zapłać za waszą modlitwę, za wszelkie wsparcie. I moi drodzy, życzę wam, aby ten nadchodzący rok 2022 był pełen wszelkiego dobra, że to borykanie się ciągle z różnymi trudnościami nie powodowało przygnębienia, przybicia, zamknięcia, lecz otwierało nam nowe możliwości, żeby stawało się dla nas wyzwaniem odkrywania nowych potencjałów, nowych możliwości, umiejętności, zdolności. I niech Dziecina Boża wam błogosławi, obdarza wasze serca pokojem, radością, wasze serca, wasze rodziny i wasze domy, aby były napełnione właśnie tą szczęściem, że Bóg jest między nami. Życzę wam wszelkiego dobra. Szczęść Boże.